Okej, powinno teraz <clears throat> V dwa. I teraz jest czat. Edytuj film. Ctrl V. Zapisz. Okej, zapisano zmiany. Proszę, działaj czat. Czat, działaj. Proszę i nie wywalaj mi ten. Nie wywalaj. Proszę, działaj czat. Jest, siema, już jest le... Jest! Tak, Filip, jest, siema, już jest tak. Y, siema. Drugi raz. O Boże, udało się. I nawet w tym jest. Ja, ja tak. Gramy goto? Gracie czy nie? Hej, goto. O, orze. Udało się wreszcie po tysiącu latach. Co jest? Ale dostałem baty.
<clears throat> Yy, mogę grać? Please. Tak, możesz zagrać. Yy, Brawl Stars Fortnite. Tak, możesz zagrać. Yy, kodzik za chwilę na czasie napiszę. Ok. Uratuję cię. Misiu zły. Je. Nie, co? Mm, źle zrobiłem. No. Pog. Pomóż. Gibson. A dasz moda, please? E, właśnie będzie konkurs o moda. <clears throat> No, raczej na solo. <clears throat> W ogóle, która godzina? O Boże, jedenasta. What? Nie, pomocy! Okej. Trzeba walić się na uba. Paka, pek. Ok. Za, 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 zaczynam się zastanawiać, co to znaczy P K. Ale okej. Nie, bo on zastopuje. Okej, dawaj, bot. Bot jeden. Zabijemy go. Dobrze. Masno. <clears throat> Dawaj tego kolekta parota. Właśnie. Właśnie, właśnie. Kolekt parot. To mm, wbijajcie do... Wpiszcie e, beka, a nie e, P K. A, tak. Beka, a nie... Przecież nie, bo jakoś zawieszony jestem. Coś mnie... Coś tam i... <clears throat> Jestem skupiony na grze strasznie. Okej. Okay. Już jak przegraliśmy, to mogę przeczytać, co napisałeś. Dla pewności. Nie, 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 nie. Nie! <laughs> Nie! Nie! Co się odrypało? E, niechcący nacisnąłem, że, nie, że jest czat dla dzieci i tego nie może, nie, że jest dla dzieci i nie można czatu używać. Duck solo. Okej, okay, duck solo. E, daj, e, daj tą muzę w tle. YouTube, co to jest? Czekaj, aż se...
Okej, e, posłucham tej muzyki trochę. Ale chyba nie, za, nie będzie mnie słychać. Czy będzie mnie słychać? E, git jak gra. Okej, ale poczekaj, wejdę jeszcze raz. Solo, okej, niech będzie. Solo. E, daj... E, daj ciszej trochę i git. Okej. Nie wiem, na, na, na ten, bo na dwadzieścia dałem. Na dziesięć? Słyszycie mnie dobrze? Kurczę. Top model. Masz konto już na PayPalu? Nie, nie będę się logował na PayPalu. Raczej nie. Mogę oceniać? Hello. Yy, tak. Znaczy, yy, trochę daj głośniej. Okej. Ale nie wiem, czy to jest piosenka jest ten potrzebna aż tak. Lepiej oceniać. No, jeśli wygrasz. Jaki... No kurde, właśnie o to chodzi, że nie będę mógł czytać czatu. Czekaj, a mogę wejść tak? Mogę wejść... O, tak. O, jaka kategoria? Nie ma. Kategorii. Okej. Wchodzimy w swój profil. <clears throat> Czekajcie czat chwilę jeszcze. A sześćdziesiąt dwie subskrypcje, dobiliśmy to. Eee, jak masz klub, mogę dołączyć, żeby grać? Okej, ale nie, masz kod, to kod. Właśnie i o to mi chodzi, że będzie mnie słychać. Donate bym wysłał, ale jak nie masz PayPala, to nie wyślę. Trudno. Mówi się.
Nie no, bo mam tylko telefon. Aha, okej. No to... Yy, klub... Mm, wiesz co, bo nie wiem, czy ja chcę być w tym klubie. Czekaj. Nie wiem, kaktusa biorę żółtego. Otwarty, wymagane puchary. Nie, na zaproszenia. P, pro oznaczenie swoich lub jako porodziny czternastym graczom bez jeśli czyż nie da się już później tego wyłączyć. Po pro rodzin. Nie no, włączę. Przeglądaj. Iran. Czemu Iran? Why Iran? Poland. Utwórz. Masz szopiści. Tylko przez zero. Okej, nie. Nie, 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 sorry. Dobra, wyłącz tą piosenkę, bo nie słychać jej w ogóle. Nie no, okej. Mm. Mm, top model. Jeszcze raz napiszę. Okej, nie, nie, nie chcę mi się bawić. Elo. Jaka kategoria? Bez kategorii, no kurde. Bez kategorii. Wybijamy boty. Bez spacji, bo za chwilę mi coś pójdzie. Nie tak i znowu będzie trzeba to. Kurczę, co jest? Bo nie, nie mogę teraz wejść na swojego live'a. Czas leci ready. Właśnie, dokładnie. Że ja też ładnego jakiegoś skina ubiorę. Okej, y...
Poczekaj, bo Neon Klub i pokaż. Okej, to poczekajcie. E, chwila. Klub. Szopiści, kaktus i tylko dwanaście tego. E, dwanaście osiemset sześćdziesiąt koła. Pucharków. <clears throat> A przynajmniej na czacie będę trzymał, bo... Szopiści, ale przez zero. Pamiętaj, szopiści przez zero. Szopiści przez zero. <clears throat> Szopiści przez zero. Wszystko z dużej. Teraz będę na wózku się kręcił. W co gramy? Top model, tylko że Brawl Stars Fortnite chce dołączyć. Zgadnij, ile mam lat. trzynaście. Zgadłem? trzynaście to będzie dobra liczba. trzynaście, tak. trzynaście. trzynaście. No chyba że masz o wiele mniej i masz sześć. <clears throat> Ale nie, strzelam trzynaście, no. dwanaście i pół. No, byłem blisko. To znaczy, że musisz zostawić... Przez to, że nie zgadłem, to musisz zostawić pół lajka. Pod live'em. Dawaj, dawaj Brawl Stars Fortnite. Nie ma takiego klanu. Jest taki klan. Wszystko z dużej szopiści. Przez zero. Napiszę ci to nawet na czacie. No kurde, wywaliło mnie. Czekaj. Trzy. Ale nie działa. Nie. Szopi. C I. Taki masz klub przez zero, wszystko z dużej. Nie wiem, o co ci chodzi. Ziomuś. Gramy. Jesteś już? Bez kategorii.
<clears throat> Goto ból prowadzi, czyli ja. <clears throat> No i Zipek jest offline. O co come on? O jest, jesteś, widzisz? Widzisz, że jesteś. Już. Przez Z z kropką. Ci piszę, ale okej. Zipson. Okej, nie, Zipson będzie musiał. Top model. Ja prowadzę. Ziemniak mamy Anglika. O której? O dwunastej mamy. Podajrzę. Już. Serio? Ale że tak serio, serio. No to czat. Za trzydzieści. Za piętnaście min. Widzimy się. A która godzina w ogóle? Okej, czat. Za piętnaście, trzy, no, od piętnastu w górę. Jaki masz telefon? Samsunga. Galaxy A czterdzieści. Okej. Więc siemka i no, będzie zablokowany, live będzie cały czas, tylko że będzie zablokowany. Więc no, ja też X D S. Aha. Okej. Siema.